Adwent, jak sama nazwa wskazuje, to oczekiwanie. Jedna z myśli, która mocno we mnie wsiąka, to zdanie następujące. Czekamy na tego, który już przyszedł. Żeby mój adwent był owocny, chcę czekać na ponowne przyjście Chrystusa na ziemię, na Jego paruzję w dniu sądu ostatecznego, szukając Go w tych miejscach, w których On już się nam zostawił, w sakramentach, w Słowie Bożym. Jeżeli zatem Twój, mój adwent ma być rzeczywiście głęboko przeżyty, ma przynieść jakąś bardzo intensywną refleksję, ponowne nawrócenie, poszukaj Boga, gdzie On już jest. W Twoim bracie, siostrze, w sakramentach, w Piśmie Świętym. Czekamy na tego, który już przyszedł. Gdy rodzicom rodzi się dziecko, ono już istnieje. Ale oni czekają na swojego syna czy córkę, gdy będzie już dorosła, gdy będzie już dojrzały. Czekają na tego, który już jest, który już przyszedł. Tylko to maleństwo musi się najpierw rozwinąć, by wejść z nim w relację odpowiednią. Gdy narzeczona, narzeczony, zakochany, zakochana w swojej ukochanej, ukochanym, czeka do momentu ślubu na intymne zjednoczenie się seksualne z mężem czy żoną, czeka na tego, na tę, który już przyszedł, która już przyszła w miłości narzeczeńskiej, w zauroczeniu. Warto czekać. Oczekiwanie ma sens.